Dzień dobry. Cześć Cytron.
Siemanko.
Siemanko. Jaka to jest seria?
To jest seria Witamy na Rifcie.
Tak jest. I gramy duo Q. Ty ze mną, ja z tobą.
Duoku. Oczywiście z kim? Z Siemanko Cytronem.
Siemano.
Siemanko Cytron jak zwykle idzie na swoją ulubioną linię, czyli supporta, ponieważ nie musi się o nic martwić w grze.
<laughs> A Sinus wszystko kieruje.
No i tak to jest. Sinus oczywiście bierzesz...
Gdzieś...
Oj, Midzora ci zabierali, topa też, to ja oczywiście biorę.
To ja idę A D carry i cię po flamie. <laughs> A D carry.
Dobra, to będziemy się flejmić nawzajem.
Okej. Lu- lubię to.
Okej, to teraz dzisiaj nie gramy na piździe ani nic, wszystko jest na trzeźwo. Także jest dobrze.
A ki kim idziesz? Soną, ja pójdę może Ezrealem.
No to ci wezmę s s s Sorakę.
Sorakę. Wszystko na sy. Ty grasz wszystko, co jest na sy, tak?
Tak, Leona jest na sy.
Leona jest na sy. Sleona. Hmm.
Dobra, uwaga, mamy małe problemy, ponieważ grat u mnie leci i trochę mi napierdziela w szybę.
Grat? U ciebie pada?
Grat, no serio.
O. Swain. Hmm. Albo Varus. Hmm. Lepiej.
Time for a true display of skill.
Ezreal powinien być spoko. Stawimy sobie runki. Znaczy Masteriesy. Damy sobie mana regen, cooldown reduction. Coś takiego, damage. Hmm, damy dwa punkty w attack speeda. Też. Nie wiem, czy w attack speeda. Lepiej. Może damy lepiej na farmy.
Dobra, wszystko opanowane. Brędzior na midzie, dobrze.
Będzie nam się łatwiej farmić.
A tak na serio, co chcesz?
I ustawimy sobie tutaj. I gites. Co mówisz do mnie?
Co, co chcesz do tego Eza? Nie, serio się pytam. Leona, jakaś Sona, czy Soraka, czy Nunu, Nidala?
Zobaczymy kogo... No ale ty masz rozrzut w supportach. Zobaczymy, kogo oni pikną.
Ranę, tak.
Teemo.
Grzybo.
Teemo support.
Nie, no Teemo na supporcie jest dobry przez tą oślepiającą strzałkę blind.
Ty tam wiesz, co jest dobre na supporcie. Tyś widział supporta w ogóle kiedyś?
Kiedyś coś tam widziałem.
Mhm.
Kiedyś tam Krepo grał ze mną, ale...
<laughs> Krepa mówisz? Hmm. Yorick, o Boże.
Nie, nie lubię Yoricka w przeciwnym teamie, ale też nie lubię Yoricka w moim teamie. <laughs>
Wiesz co ja ci powiem? Ja nie lubię grać przeciwko Yorickowi i nie lubię grać Yorickiem.
Aha. Coś takiego.
No, nie rozumiem kompletnie tej postaci.
Okej.
Tak samo jak nie rozumiem Queen.
Queen? Queen jest mocna.
No.
Na Mission. Y.
Jednak nami.
To my byśmy chcieli...
Oj.
Co pan myśli? O jakiejś Leonce?
Dosiady?
Do, dosiady takie od razu, na szóstym, na trzecim. Dosiady jednak.
No.
Kurczę, bym poszedł na sy, okej.
Wziąłem Le Leonę na sy. Leona.
Leonas. Leonidas.
No Leonidas.
Eh, też do, może być.
Może być.
Okej, wszystkie champy wybrane, to widzimy się już w grze. Prawda, Lemon? Powiedz, że tak.
Jasne.
O, jasne. Okej, jesteśmy już w grze. Gramy sobie Ezrealem. I dopiero teraz zauważyłem, że mam Ignite'a, więc spoko.
Damy radę, nawet bez, bez bariery.
Damy radę.
I tak jesteśmy dobrzy.
Kurczę, nie mam masterek na lifesteala, no ale wezmę tego Terana. Raz się żyje.
I'll make my own future.
Pozabijamy. Leona dawaj dosiad.
Eee, Dawid mi tutaj pisze, że co to za nowy czempion Lucian. Wiesz coś o nim? Ja trochę o nim czytałem i wiem, że będzie dodany w, niedługo w patchu.
Wiem, ale... Mówisz, że będzie dodany? Nie wiem, kiedy ma być dodany, ale podobno ma być dość spoko, ale murzyn.
All systems charged.
Ale Murzyn właśnie. The Purifier.
Ale murzyn.
No w końcu mało jest Murzynów w LoLu.
Chyba tylko jeden.
No. To rasiści jednak tutaj wiedzą górę, dobra.
Sounds apocalyptic. I'm in.
O, znalazłem. Znalazłem.
A kogóż żeś tam znalazł?
Znalazłem. O, już dwóch znalazłem.
What's their position?
O.
To już tam nie siedzą. To masz mi ładnie tutaj farmić.
Postaram się. Kurczę, nie mam bariery. Fuck.
Grimdark future, huh?
<laughs>
Too easy.
Kiepsko troszkę. Starszy mu. Gdzie jest mój support? Tutaj, chodź tu.
Nie?
Tu.
I'll make my own future.
Smiteless, potem idę na wolfy.
Tak, Smiteless, potem Wolfy.
To jest najlepsza taktyka.
To jest, to jest myśl przewodnia dzisiejszego dnia i, i ostatnich trzech filmików.
<laughs> Tak chyba ponazywam filmy teraz.
<laughs> Smiteless, idę na Wolfy. Robimy Smiteless, pójdę na Wolfy, dobra.
Hmm.
Cannons prime.
Dobra, da radę już.
Wiesz, takiego smitelessa to normalnie na talerzu.
Czemu nie idziesz?
Nie, nie idź tamtędy, bo to jednak riski bardzo.
Mogło, mogłeś... No byśmy ich... Riski, byśmy ich dosiedli.
Future, huh? Too easy.
O tak chyba stracę miniona.
Dan dosiadł kiedyś.
Stracę miniona! Nie! I expa. Nie, to ja też zostałem, dobra.
Ja zostałem expa.
I'll make my own future.
Zwarduj od razu tam te krzaki.
Patrz, zwardowałem.
O, nie trafiłem. LOL!
<gasps> A co to?
Chowaj się za miniona! O!
Sounds apocalyptic. I'm in.
Jak ktoś flashuj, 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 jak będzie leciał. Dobra. Ale nas zbili. Jak ja pierdziu.
<laughs> Co to się tutaj stało się?
No turning back now.
Wyleczysz mnie?
No czym?
Lecz mnie. No! O co chodzi?
No, babysit?
Niech idzie, niech idzie zrobić tego.
Grimdark future, huh?
Dobra.
Too easy.
Oj, nie zrobią tego Teemo. Kurczę, też szkoda, ale Teemo stracił flesza, więc tak czy siak worth it.
Or.
Sounds apocalyptic. I'm in.
O. O!
Mam o... O!
Brand?
<laughs>
O!
Mam oberwanie chmury w tym momencie w,
Weapons hot.
Dobra, spokojnie.
u mnie, więc nie wiem, jak będzie z netem i nie wiem, jak będzie z prądem, ale mam nadzieję, że wszystko da radę i uda nam się doprowadzić tą grę do końca.
Okej. Okay. Teraz... Mam też taką nadzieję. Teraz nie dajemy, to po prostu sobie tutaj sfryzujemy.
I'm centuries ahead of them.
Powinno być spoko.
Jak myślisz, co będziesz składał na tego Ezreala w tej fazie gry?
<laughs> W tej fazie.
W tej fazie, w sensie, no, jesteśmy mocno połkowani dość.
Uuu. Brand, Brand już gruby, no lifesteala złożę. Kurde, nie mam na, nie mam na hita.
Lifesteala.
Płynie.
Fight the inevitable.
Dobra, ja będę maksował W.
osiemnaście farmy, ten Varus ma osiem, no więc spokojnie.
<clears throat>
A już masz, mamy trzeci, szczerze możemy dosiadać go.
Sounds apocalyptic. I'm in.
Jak go sięgniesz.
Czekaj, idę, idę owardować tylko. Oj, złapali mnie w bańkę.
Dosiadł go, dosiadł go, dosiadł go!
Złapała mnie w bańkę.
A, mogłeś dosiadać od razu.
No turning back now.
Co robi ta pasywka Varusa, to oznaczenie takie? To potem zada jakieś większe dipsy, czy... To A P?
Yy, pasywka? No.
On.
Jak trafisz ze skilla.
I'm centuries ahead of them.
Uuu. Dosiadaj ją.
Dosia, Dosia, Dosia.
Dosiadł. O Boże.
What's their position?
Ten, że pójdzie w tą stronę, wiesz? Po prostu się przeliczyłem.
Kurde, straci straciłem dużego moba.
Nie straciłeś. Sfarmiłeś go, mam nadzieję.
Nie, straciłem właśnie. To report.
Turning back now.
Ramsiu idzie?
Leci Ramus. Dosiadaj, dosiadaj kogoś.
Jest, ra jest Ramsiu.
Dobra.
I'll make my own.
Flashowali ward.
Kurde, cały czas zapominam, że mam Ignite'a. I chciałem wlecieć mocno. O, jest Leslie Ward.
Pamiętaj. Jest.
No turning back now.
Dosiadasz tego Varusa?
I że on ucieka.
Dobra.
Grim dark, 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 here, huh? Too easy.
Fuck.
Fuck! Też zabrakło mi jednej sekundy cooldownu, żeby tam dosiąść dalej. A już pod wieżą nie chciałem. Bo też mam dość dużo hapców, jak widzisz.
I'll make my own.
Wiem.
Zresztą ty też masz dość dużo hapców.
O, w mordę. Zrobi mnie. Uuu. Uuu.
Dosiadać go?
Nie.
O!
Ach.
No.
Emocje opadły, ale dalej sięgają u mnie sufitu.
Kurde, myślałem, że ją trafię z tego kół. Kiszka, kiszka, kiszka.
Też się wróciłem, kupię sobie coś na Goldcora,
I'm in.
No, mam trzydzieści jeden farmy.
jakiegoś warda, a nawet dwa wardy.
Okej, on ma mniej farmy. Więc spoko. My zabiliśmy. Myślę, że jak wrócimy, dosiadł. Albo, albo poczekajmy na szósty.
Dosiadł, dobra.
O, on się nie wraca. Trochę głupio. Okej. Ja spróbuję zamrozić tą linię. Killing Spree Brand. O Boże, ten Brand będzie ich tak miótł.
Sounds apocalyptic.
Bardziej, że zobacz H C Swaina i zobacz H C Branda, oni no, dość dobrze, ale Rammus też trzeba przyznać, że dżungler wie, co się robi w dżungli.
Kurde.
To nie jest Olfy.
Scanning for real, real, for real threats. None detected.
Dobra. Wybijamy szósty i zasiadamy jakby co.
No turning back now.
Dobrze. Czekaj, idę y, Warda tutaj walnąć do góry. Jakiegoś niespodziewanego ganka nie spodziewali.
Niespodziewany gang. Dobra, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij.
They're living in the past.
Proszę już.
Dobra.
Żeby mieć możliwe, żeby ich tam dosiąść bardziej, co nie?
Mm, mhm, dobra.
Okej. Ile ci brakuje do szóstego?
All systems charged.
Yy, siedemset dwadzieścia muszę mieć, a mam dwieście sześćdziesiąt.
A masz, masz po, połówkę masz?
Nie. Teraz mam połówkę.
Okej.
Sounds apocalyptic. I'm in.
A. Dosiądź go. Dobra, Exos poszedł.
Exhaust?
All systems charged.
Uważaj.
Okej, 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 dobra.
To teraz tym bardziej na szóstym wjeżdżamy.
Give me the coordinates.
Hmm? Ładnie z ulta trafić.
O Boże, jak on to dostał. Kurde, trochę obity.
Brand jest.
O, jest tam. Dobra. Okej.
Przecież to było tak ładnie zagrane, co nam się rzadko...
No ładnie tam.
Uwaga, Swain, ja mam ulta.
O, może. Dobrze. Ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, ja bym się wrócił.
Hmm? Dziękuję Van Brandowi, żeby też wrócił.
Dobra. Chyba łezkę sobie złożę teraz, tak myślę.
Albo poczekam tutaj jeszcze chwilę.
Okay.
Trochę levela podbieramy z, tutaj z tym. Brandem jest dobrze. Ja się trochę safe.
O, ten Brand. O, ale oklikał go. Oj, oj, o, bla, bla. Za bardzo. Jeszcze, Jezu, jeszcze mi zlagowało. Jeszcze Exhaust poszedł.
Give me the coordinates.
Puszuje mi linię mój super. No to teraz już zostań, jak już jestem.
Hmm? No tak, tak, będę zostawał.
Dobra.
I'm centuries ahead of them.
Dobra, ona ginie. Fuck.
Time's running out.
Kurde, zasłaniał ją, rąbany.
No, powiem ci, że też dobrze to zagrali.
Ma, ma reporta.
Position.
No. Nie miałem, nie miałem E, bo wcześniej skoczyłem.
Ja idę warda walnąć w tego busza troszeczkę wyżej.
Żeby na linię przyjść.
Careful.
I'll make my own future.
O, zignitowałem go. Dobry gracz.
Coś trzeba robić.
Ale przynajmniej się wróci. Nie?
Nie, zobacz.
I'm centuries ahead of them.
Taki dobry gracz, że nawet on nie potrzebuje się wracać.
Chyba za trzydzieści, za trzydzieści, za trzydzieści sekund mam ulta.
Sounds apocalyptic. I'm in.
No, jest ten. Za ile masz ulta?
Już?
Target acquired.
Jak trafisz ultem, to ja siadam. Jak trafisz tam nami.
Ale też nie mam hapsów.
Ale poczekaj, oni wyjdą zaraz.
Idą?
Jest Rammus.
They don't know what they're up against.
Dosiadaj go, ultuj go tam. Jak tylko ci wejdzie w zasięg.
Czekaj. Nie mam go w zasięgu, dalej, czekaj. Staram się trochę bliżej. Fuck.
O, ona nie trafisz.
All charged up.
Dobra, nic.
I'm centuries ahead of them.
Lepiej ci się widzę dużo farmi, jak sobie tak zulcisz miniony.
Nie, nie, to jest Swain. Uciekamy, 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 uciekamy. Masz flesza?
Nie. Ale powinienem uciec. Nie.
Nie. Jest, jest, jest Brand.
Jest też Brand, dobra.
I'm centuries ahead of them.
No i pięknie, nawet mam asystę. To się liczy. Uważaj, Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin z góry.
Dobrze. O!
What's their position?
Panie.
Ale roz... dobrze to Brand zagrał.
I powiem, że coś tam zagrał.
Weapons hot.
No, trochę.
Trochę nie trafiłeś, ale dobra.
Dobra.
Oj.
Turning back now.
Po, powie, powiedz, że nie było to dobre.
Oj. Oj. <laughs> Takie coś powinni widzowie klaskać dupami.
Kla... Uszami. Ładnie, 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 że ten Brand zareagował, że przyszedł.
Hmm?
Przez to zabiliśmy ich sporo tutaj, nie powiem.
On zareagował jak prawdziwy Polak.
Okej, kupimy sobie to i to.
All systems charged.
Potkę.
I will protect you.
Sounds apocalyptic.
Co ten Varus tam kupił?
I'm in.
Nic ciekawego.
Same pierdoły.
Hmm.
Jakby coś ładnego, jakąś sukienkę.
I'll make my own.
<laughs>
Szybko trzeba pamiętać, żeby stakować tą Manamuna. Chociaż teraz będę autoatakami mógł stakować. Więc spoko, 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 spoko.
Sounds apocalyptic.
Tak, pamiętam.
I'm in.
A.
O Boże.
Ten Brand tam double killuje pewnie. No nie, za dużo mobów, poczekaj. Uważaj.
I'm centuries ahead of them.
Patrz, że ten Yorick bardzo całkiem dobrze farmi.
O.
What's their position?
All systems charged.
Karol, ja tam wjeżdżam.
Spokojnie.
I'm centuries ahead of them.
O.
Trafiła. Z bąbla.
A tego bym nie skoczył, to by nie trafiła, myślałem, że leci.
No, no, ale tak chciałeś dla lepszego efektu.
Huh. Dobra.
To ile my ty masz tego ulta, bo strasznie nim rzucasz.
No turning back now.
siedemdziesiąt sześć sekund, ale jak trafię z Q, to o sekundę mi się zmniejsza cooldown.
Tak?
No.
Ale musisz trafić z Q, czy użyć normalnie?
Muszę trafić. No jak, jak trafię z Q, to na wszystko mi się zmniejsza cooldown o sekundę.
Time's running out.
No i jak trafię, rzucam Q i trafię z Q, to na Q też mi spada cooldown.
<laughs>
No takie baje.
Nawet na Q.
A.
Dobra bańka.
Sounds apocalyptic. I'm in.
Nami jak z wczorajszej gry taka, czy przedwczorajszej.
Huh.
Wyborowa.
Target acquired.
Co ty tą maną tak handlujesz?
A wiesz to.
Give me the coordinates.
O, dobra, lecę.
Już przegoniłeś
Rąbany.
Was.
Ale ograli teraz. Ale trafił mnie z tego Q. Miernie to zagrałem, miernie. Ale jest już Brand i Yorick, to G G. A też się.
No oni nawet nie wiedzą, jaki wpierdol ich czeka.
No. A, raz
<laughs> Ojoj, tam już jest po grę. Chłe, chłe.
Chłe, chłe.
<laughs> A gdzie jest ten prosiak ślepy? O, trafił.
All systems charged.
Eee, Ramus driftuje.
A, i śmierć.
I śmierć. Stun Branda jest też dobry.
No.
O, jakieś miniony puszniemy.
Zdążę? Żeby on nie użył W. A, i tak. No, no.
No turning back now.
Idę, idę, idę tam. No bo idę najpierw na topa.
A ja sobie kupię budki. Kupiłem pod Magic Resisty.
All systems charged.
A, Timo, nie puszuj. Timo, zostaw.
Ino nie tuszuj.
Scanning for real threats. None detected.
I'll make my own future.
Kurczę, coś mnie laguje troszkę. Takie dziwne kół mi rzuca.
All charged.
Został grzybiarz?
No nie wiem, a był tam?
Hmm?
Hmm.
Owardowali Drake'a, będę musiał iść kupić pinka, żeby zbić im warda.
Okej.
Tego bota obronić, bo tam już przy wieżyczce się miniony kotłują.
I'm centuries ahead of them.
Ale na bocie farma, ja tam nie sfarmię. Ja bym sfarmił chętnie.
What's their position?
Rammus ultował.
Their weapons are a little
Farmić.
Mm.
outdated.
Ma mały cooldown chyba też na to.
All systems charged.
Varus na dole tutaj nami siedzi w krzakach, nie wiem, co ona chce. Ale mam nadzieję, że ona nas chyba bajtuje.
Give me the coordinates.
Lol. Nawet moje ulty nie zdążyło dolecieć.
Nawet moje E <laughs> jej nie trafiło.
Ten brand jest trochę gruby.
Wiesz o tym, że my mamy talent do pierdolania gry, że najpierw dobrze gramy, a później dzieje, nie?
All systems charged.
No, ale wy tam dewujecie wszystkich, to ja tam idę sobie na bota.
Give me the coordinates.
Jestem złym supportem, ponieważ zabiłem, ale dzięki temu będzie więcej wardów. To kolejny turet, chociaż trochę go pod... Very nice game. <laughs>
No.
Też jestem zadowolony. O, surrender.
W P.
G G. A, to było dosyć easy. Nie wiem, czy jest...
No w sumie nawet się nie spociłem.
Nic się nie działo, to nie wiem, czy jest w stanie zrzucać w ogóle tą rozgrywkę, ale zobaczę. Dobra, to na tyle. Zobaczymy się w, sta- w statystykach końcowych.
Nie, działo się, działo się, wrzuć ją.
Ok, jesteśmy w statystykach końcowych. Znowu dostaliśmy się do serii. Kolejny raz, to już chyba będzie czwarty. Może tym razem, może. Zobaczymy, jak damage się rozkładał. No, Yorick z Brandem strasznie dużo robili. Było wesoło. Dwa razy więcej niż przeciwny team. No to tyle w tej rozgrywce. Cytron, co masz do powiedzenia?
No, dzięki, dzięki za grę.
Dzięki, ja też dziękuję.
Do widzenia.
Na razie, trzymajcie się.